Co ty masz na twarzy? Cały jesteś czarny. Co ty zrobiłeś? Co jest?
Tą Oreo.
Oreo masz na całej twarzy?
Tak, no bo próbowałem przed tym.
Odcinamy końcóweczki. Fajnie, jak będziecie mieć ostre nożyczki w domu. Możecie przygotować się przed świętami, bo w pakowaniu prezentów jednak to ma znaczenie.
No, świetnie, kochani, super. Ostatnio to już śnieg dajemy.
Wow!
A co będziemy robić?
Będziemy tutaj siadać na miejscu, gdzie Zosia, i mówić wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku i zobaczymy, ile świeczek się zgasi. Tak o Wesołych świąt!
Myślę, że ty. Wesołych świąt! O, nie mogę!
Uwaga, krzywa jest ta linia, ale poradzę sobie. Wesołych świąt Bożego Narodzenia! Czekaj, ile?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
A ja jedną zapalę. Wesołych świąt Boże Narodzenia. Nie zero.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Musisz to, zejdź z kolanek, bo jesteś za wysoko. Zejdź z kolanek i musisz buzię niżej tutaj dać, na poziomie świeczki, że jak mówisz, to idzie. no I mów, mów.
O tak! Wesołych świąt Bożego...
No
Bożego Narodzenia.
Brawo!
Dwie! Dwie!
Super! Dobra. Proszę, Zosia teraz.
Ja Chcę.
No zobacz.
Wesołych świąt Bożego Narodzenia.
Trzy! <laughs> Haha, good!
Ja się obawiam, że to było trenowane przed mną. i...
No patrząc na nasz wynik, to nie było trenowane.
Wesołych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego nowego.
Ale oszukane, ale wygrane!
Obojętne jak, najważniejsza, żeby, żeby wygrać.
Słuchajcie, złapaliście nas y, w fajnym momencie przygotowań przedświątecznych. Tak, może zgasić wszystkie. Wow!
Brawo!
Bo właśnie y, zainspirowani y, Ameryką postanowiliśmy wprowadzić trochę życia i trochę zabaw do tego często nerwowego okresu przedświątecznego, więc oto jesteśmy w szale i w zabawie. Kto pierwszy to zrobi?
O Matko Boska. Dobra, okej.
Okay? Uwaga. Trzy, dwa, jeden, go.
Mama, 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 mama jest!
No nie! I powiedz, że nie trenowałaś tego wcześniej.
No co ty zwariowałeś?
Kłamiesz! Widzę to! Widzę to po twoich oczach. Widzę.
Trzy, dwa, nie myszuniu, jak powiem start.
On za mały jest, myszuś.
nie ma oszukiwań.
On jest za mały. Aaaa!
Trzy, dwa, jeden, start. Proszę bardzo. Do boczku myszka. Do boczku. Jedną, nie trzymamy piłeczki.
Razem!
Równo! Brawo!
Remis!
Równo! Pięknie! Każdy, słuchajcie, niech sobie weźmie yy, po tej fujarce, czy jak to tam się nazywa?
Piszczałce, piszczałce.
To?
Piszczałce, tak?
I co?
Trzy, cztery. I teraz tak, bierzecie do buzi, biegniecie tutaj swoją laską. Bierzecie laskę stąd i przenosicie do swojego kubeczka. Gotowość? Trzy, dwa, jeden, start. <laughs> To się oszukuje, włosami sobie pomaga.
Na włosach jedna.
Ale ja nie
<laughs>
Ale prawie,
mogę, mamo.
No, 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 dawaj, dawaj, bierz to.
prawie jest. Prawie, prawie, prawie.
Mama, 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 mama. Pięć!
Pięć. Proszę. No dobrze, ale co robimy?
Teraz robimy konkurs unwrappingu, czyli kto pierwszy rozwinie całą tasiemkę ze szpulki. Co ty masz na twarzy? Cały jesteś czarny. Co ty zrobiłeś? Co jest?
Tą Oreo.
Oreo masz na całej twarzy?
Tak, no bo próbowałem przed tym. Czy kto pierwszy co?
Poczekaj. Kto pierwszy rozwinie całą tasiemkę?
Trzy, cztery. I rozwinąłem!
Ja też już dawno.
Rozwinąłem!
<laughs> Moja już dawno.
Nieprawda!
Prawda? Dobra, są tutaj takie patyczki. I chodzi o to, nigdy tego nie robiłam, więc nawet nie, nie wiem jak, że bierzesz kubeczek w patyczek i nakładasz na drugi, dwa na trzeci, trzy na drugi i kto pierwszy wszystko tu przełoży.
Że?
Rozumiesz?
No to dobra, jedziemy.
Trzy, dwa, jeden, start. Uuu! Ale ty już przegrałeś, bo ci upadło.
Ale ja podniosę go.
Psio.
Podnieś, podnieś to! Oddawaj go!
Sio! Zabierz Chris kubeczek, błagam!
Nie! Wygrałem!
Na pewno!
To ja jeszcze raz rozłożę i jeszcze raz wygram z tobą.
Ble, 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 ble.
A jak ty trzymałeś patyczki, bo przypuszczam, że źle.
Chris ma... Nie! Trzymaj mnie bardzo dobrze, czyli klasyka tematu.
Pomogłem mamusi.
Jezus Maria, jak on to robi?
To dla...
I ktoś może chciałby wygrać? Jeszcze, ty, zanim ty skończyłaś jedną partię, skończyłem dwie partie. I jeszcze tu, żeby nie było niesprawiedliwie, proszę bardzo, jeszcze czerwone nałożę do tego i jeszcze twoje dołożę. Proszę bardzo. Tu ręka fachowca patyczkami.
Co za sromotna porażka!
Porażka.
To jest mało powiedziane.
Wiecie co, dzieciakom może spróbujmy to zrobić na tych kubeczkach.
Nie, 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 nie.
Zobacz, Chrisuś, spróbuj sobie na tych.
Ale proszę bardzo, można?
<clears throat> Zosia sobie też spróbuje. To jest bardzo trudne.
Tak.
Wiecie, nie myślałam, że to będzie takie trudne. Zobaczcie, czy da radę, bo te są
Znaleźć.
Ach, wreszcie pokocha-
niedobre, bo są bardzo śliskie.
Znaleźć diamencik.
pokonałem własną żonę.
Ja się bawię.
Wreszcie, wreszcie dałem radę.
No jak, Myszko, udało to się?
Bawię się w znajdź... O, w którym kubku będzie diament. O, zgadza.
No dobra, w którym kubku będzie diament, to się okaże. Wy tutaj się bawcie, a ja lecę robić kolejną rzecz, która należy do moich świątecznych obowiązków.
O nie, już nie wiem, już nie wiem. Mam!
Bigos!
Dobra, zabawy zabawami, dobra atmosfera to jest y, totalny game changer przed świętami bądź w same święta. Natomiast ja jeszcze dorabiam na etacie elfa Świętego Mikołaja, muszę popakować kilka prezentów, ponieważ przed naszym wylotem muszę je jeszcze wysłać. I ponieważ u nas w rodzinie pojawiło się małe dziecko, to e, pakuję prezenty dla niego i dla mamy. Ale co na maksa chciałam Wam pokazać, to jest totalny, totalnie prosty sposób pakowania prezentów, a właściwie wiązania wstążek, który jest bardzo efektowny, a każdy jest w stanie go zrobić. Jeżeli pytacie, co w tych paczkach będzie, no to tak. Tutaj akurat już zapakowałam laktator. On akurat nazywa się Camino. Wszystkie te rzeczy mam od marki Neno, która już jest przetestowana i sprawdzona na moich przyjaciółkach, na członkach rodziny, więc to naprawdę jest super firma, więc cały czas z niej korzystam. Tutaj mam laktator, który jest bardzo estetyczny, świetnie wygląda, jest lekki, elegancki dla takich nowoczesnych mam. Oczywiście wspiera rozkręcenie laktacji, ale też ma mnóstwo fajnych funkcji, można go stosować pojedynczo, podwójnie. Bardzo fajna rzecz, więc dla każdej mamuśki absolutny must have. Co oprócz laktatora będę jeszcze pakować i dawać? Przede wszystkim tę szczoteczkę do zębów dla maluszków od trzeciego miesiąca życia. Może zęby to trochę przesadziłam, ale to jest właśnie taki sprzęt, którym można masować dziąsełka i dbać również już o te pierwsze ząbki. Ma bardzo fajną przystawkę, dzięki czemu jak dziecko sobie odstawi tą szczoteczkę, to ona nie upada. Ma czaderską rzecz, czyli światełko L E D, dzięki któremu widać wnętrze buźki dzieciaczka i widać, czy tam sobie trafia w odpowiednie miejsca. W zestawie oczywiście są końcówki właśnie i do dziąsełek, i do ząbków, więc to jest idealna pierwsza szczoteczka do ząbków i dziąsełek maluszka. No i totalnie fajna rzecz, czyli mata. Ja oczywiście tych mat też dla Chrisa miałam sporo i totalnie wiem, co w macie jest najważniejsze. Po pierwsze, żeby była duża, a ta jest fajna, bo ona jest duża, a składa się w małą. Jak ją rozłożę, to zobaczcie, jest naprawdę ogromna.
I też jest dwustronna, więc jeżeli macie ochotę na więcej koloru, e, bardzo proszę, taki fajny, naturalny motyw e, ze zwierzaczkami, ale jeżeli dzieciaki są małe i bardziej kumają te czarno-białe kolory, to to też jest fajny patent. Co ważne, przede wszystkim jest antypoślizgowa, wodoodporna, więc łatwo z niej zmyć plamy, dziecko się nie ślizga, no i ym, szczególnie jak jest zima i zimno, to nie ciągnie od podłogi, bo zapewnia nam e, taką termoizolację, więc to jest świetna rzecz, także ja ją e, na pewno będę pakować. Jeżeli chodzi o samą markę Neno, to ona ma w swojej ofercie bardzo dużo produktów dla mam, dla dzieciaczków, tych mniejszych, tych większych, więc na maksa Wam polecam, żeby się um, zapoznać z ich produktami, bo też non-stop wprowadzają fajne nowości i jest z czego wybierać. I teraz mój patent na pakowanie. Mam już zapakowany prezent w papier, wiadomo, to każdy umie zrobić, wyjdzie lepiej, gorzej, nie ma znaczenia i tak wstążka jest najważniejsza. Patent na wstążeczkę. Składamy wstążeczkę na pół, układamy na płasko na stole, a tutaj oczywiście mamy łuk, tak? Czyli zawija nam się ta wstążeczka. I teraz stawiamy nasz kartonik w taki oto sposób. Dwie wstążeczki końcówki przekładam przez tą dziurkę, która mi się zrobiła, przez to oczko, okienko. I teraz troszkę naciągam. I zobaczcie, co powstało. Tu mamy ładne dwie wstążki. Czekajcie, czekajcie, bo muszę to naciągnąć i przytrzymać w miejscu. Ok. Tu mamy ładnie, możemy je jeszcze szerzej troszkę rozłożyć, dwie wstążki. I tutaj mamy tak fajnie łączącą się ze sobą wstążkę. I w tym miejscu jedyne, co robimy, naciągamy to mocniej, żeby zostało w miejscu, to kokarda. Możecie zrobić jedną, możecie zrobić dwie, wedle życzenia, wedle umiejętności, z czym się czujecie lepiej albo co Wam się będzie po prostu bardziej podobało. I cyk. Jedna kokardka. I właściwie ta jedna kokardka już wygląda super. Można by to y, odciąć, skrócić i po prostu jest. A spróbujmy jeszcze jedną. Zobaczmy, może będzie lepiej, może będzie gorzej. To też bardzo dużo zależy od wstążki, którą bierzecie, od materiału, z jakiej jest wykonana, od jej szerokości. O, może, może. Mm. No zobaczmy, kokardeczka numer dwa. Odcinamy końcóweczki. Fajnie, jak będziecie mieć ostre nożyczki w domu. Możecie przygotować się przed świętami, bo w pakowaniu prezentów jednak to ma znaczenie. Ja tutaj wtopiłam, ale jakoś daję radę.
No i zobaczcie, jak to fajnie wygląda. I po prostu jest banalnie proste. Na maksa Wam to polecam. Wygląda ślicznie, zrobicie to, nie wiem, w dwie minuty dosłownie. Ja do tego jeszcze dołożę, bo ostatnio lecę na patencie yy, i na takim kawałku pianki dwustronnej doczepiam właśnie takie karteczki z yy, imieniem osoby, dla kogo prezent jest przeznaczony. I tutaj mamy dwustronną taśmę, pyk, to doczepiam. I teraz, jak tylko jeszcze dopakuję te pozostałe produkty, to muszę się delikatnie przebrać, zebrać całą rodzinę i lecimy dzisiaj na naszą coroczną już, tradycyjną sesję świąteczną, którą kocham i która wychodzi zawsze bosko.
O tak, Krzysiek troszeczkę jeszcze bardziej tutaj. O, świetnie. Bliżej, bliżej, głębiej, głębiej, głębiej.
Wsadź głowę głębiej.
O tak, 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 pięknie.
O, tak.
Halo, pięknie, tak.
Christopher! Woohoo!
Super, pięknie.
Jej! <laughs> Dobrze.
Idziemy teraz na pociąg, dobrze?
Jest!
Tak.
Chodź.
Nie, nie, nie!
Będziesz wyżej niż tato. Jeju! Ale super!
Ja się na to nie zgadzam!
Tak jest.
Nie
Wow!
Ale ja też się nie zgadzam.
wierzę!
Krzysiek, chodź tutaj. Y, Iza tutaj, siadajcie. O, pięknie, brawo! Tak jest!
Patrzymy do cioci. Hej, ciocia!
Super! O tak! Brawo, brawo, kochani! Co tam
Co tu będzie
Nie.
się dzieje?
padało?
Dobra, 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 dobra.
Wow!
Pięknie, brawo, tak jest.
Jej! O, na nosku ma ktoś!
Iza, ty tutaj siadasz?
Jezus Mario, no.
A, nie ma tak dobrze.
Boże, Boże.
<laughs> Krzysiek, tutaj proszę bardzo. Idę po ak- a, a, te rekwizyty.
Rekwizyty?
Ja chcę ten śnieg!
<clears throat> Kochani, do cioci, do cioci, do cioci.
I cheers, hej!
Tak jest! Niżej, niżej kubeczki, niżej. Pięknie, tak!
I teraz przybijamy kubeczkami.
Brawo, brawo! Super, kochani!
Ale delikatnie, myszko.
O tak!
Hej!
Pięknie, i do cioci, Kryś, też do cioci!
I Chris, pyszne?
Pięknie, kotku, brawo!
Mua! I do cioci. Mua!
Super, ciocia dumna, pięknie!
I wystaw tak tą kopertę do przodu, pokaż ją tak.
Brawo! Tak, do przodu!
Tak!
O tak, pięknie, super! O tak, to
Uuu, a jeszcze raz włóż, ale wolniutko wkładaj, tak powoli kopertę wyjmij i jeszcze raz powoli.
pięknie. Uwaga.
Serduszko robisz nosek!
Uśmiech.
Ojeju, jak ładnie, tak!
Zęby widzimy wszystkie.
Pięknie, tak jest, dobrze. To odbierzemy teraz, dobrze.
Bo zęby muszą lśnić jak diamenty.
I teraz chciałabym, żebyś sobie usiadł.
Nie wiem, czy wiecie.
Ty w zeszłym roku też siedziałeś, ale już to wiesz.
Tak jak u mojej żony. Tiririm.
Bardzo ładnie, pięknie. Tutaj pozujecie pięknie, tak. Pięknie, super. Świetnie, bardzo fajnie, dobrze, bardzo ładnie. Ostatni to już śnieg dajemy.
Wow!
Pięknie.
Jesteśmy ostatnimi szczęściarzami.
Ale jesteśmy co roku.
Tak, bo jest
I co roku, posłuchajcie, są tak bajeczne dekoracje, że jestem w szoku.
I wspaniała Gosia.
Ale Gosia ma takie inspiracje, ma takie pomysły.
I
No posłuchajcie, ten pojazd, ten pojazd to jest, to jest odjazd, to jest odjazd, to jest odjazd. Ja bym go sam chciał mieć w domu.
Nie, no
Do kolekcji.
I wesołych świąt wam wszystkim.
Wesołych świąt.
Dziękuję, kochani.
I Gosi, dziękujemy za, za, za zaproszenie. Super. Super, super, że tu byliśmy.
I wam dziękujemy za ten odcinek.
Dziękujemy również.
Kończymy dzisiejszy dzień. Jeszcze Chris nas...
A ja sobie bym życzyła takich wszystkich radosnych
klientów. E, jeszcze Chris nas wyciąga na świąteczną bajkę do kina, więc lecimy do kinka. E, I do zobaczenia, ale przede wszystkim, no chodź, Radosnych, cudownych, wspaniałych świąt, bo to jest nasz ostatni vlogmasik.
Idę. Ale za rok będziemy znowu was męczyli.
Tak, Będziemy, będziemy.
tak, Tak.
Tak.
Jak zwykle.
Chodź, Chrisula.
Chrisek, chodź tu.
Chodź, pomachaj. Baju, baju.
Baju, baju.
Do zobaczenia.
Pa, pa.
Merry Christmas.